Zapraszam do wysłuchania audiobooka Antygona. Oto jego fragment.
Wdzięcznym by mi było, lecz stój przy twojej myśli, a ja tego pogrzebię sama. Potern zginę z chlubą, niechaj się zbratam z mym kochanym w śmierci po świętej zbrodni, bo dłużej mi zmarłym miłą być trzeba niż ziemi mieszkańcom. Tam, bo zostanę na wieki, tymczasem ty tu znieważaj święte prawa bogów.
Ismena.
Ja nie znieważam ich, nie będąc w mocy działać na przekór stanowieniom władców.
Antygona. Rób po twej myśli, ja zaś teraz dążę, by ukochanemu bratu grób usypać.
Ismena.
O ty nieszczęsna, drży serce o ciebie.
Antygona. O mnie się nie troszcz, nad twoim rać losem.
Ismena.
Ale nie zdradzaj twej.
Zapraszam na inne audiobooki na moim kanale. Pozdrawiam, S K Audiobooks.